Przede wszystkim spokojnych świąt wielkanocnych w gronie najbliższych.
Życzę wszystkim pełnych szczęścia, spędzonych w rodzinie świąt, zdrowia.
Pogody ducha, radości, spotkania z najbliższymi.
Przede wszystkim trzeba sobie życzyć zdrowia, no i żebyśmy jak najdłużej mieli spokój w tych niepewnych czasach też.
Zdrowia przede wszystkim i spokoju w gronie rodzinnym.
Jak będzie zdrowie, to będzie wszystko, prawda?
Przede wszystkim dużo zdrowia, radości oraz po prostu tak naprawdę spokoju oraz świętowania rodzinnego przy stole świątecznym.
Zdrowia, zdrowia, pokoju na świecie i zdrowia.
Życzę wszystkim wesołych świąt, a przede wszystkim zdrowia dla każdego mieszkańca powiatu, bo to jest najważniejsze.
Dużo miłości, spędzonego czasu w gronie rodzinnym, zdrowia, bo teraz jest kiepsko, i wszystkiego co najlepsze.
Spokoju, radości, no i rodzinnego jakiegoś spędzenia tego czasu wolnego.
Pokoju poko- i w sercu, i pokoju na świecie, i w naszej ojczyźnie, tak żebyśmy mogli z nadzieją patrzeć w przyszłość, z tą nadzieją, którą daje zmartwychwstanie, nieodmiennie co roku.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pomyślności, no i rodzinnie, żeby spędzić w miłej atmosferze.
Zdrowia, spokoju i towarzystwa tych najbliższych, żeby byli z nami, żebyśmy dzięki zmartwychwstaniu Chrystusa cudownie spędzili te święta.
Przede wszystkim rodzinnej atmosfery, spędzenia jej w najlepszym gronie, jaki jest możliwy, czyli rodziny i w koło jak najlepszych ludzi. No i cóż, dobra nadziei miłości, które niesie zmartwychwstanie Pańskie.
Dużo nadziei, bo dzisiaj w świecie ta nadzieja jest pogubiona, takiej chrześcijańskiej nadziei, że Chrystus zmartwychwstał, więc wszystko będzie nam się układało w duchu miłości. I tej miłości ogromnej w rodzinach, wśród bliskich życzymy.
Święta Wielkanocne jednak optymistycznie nastrajają, jeśli chodzi o to, jak patrzeć na świat. I tego wszystkim życzymy. Optymizmu.